Partnerstwa Odry mogłaby być realizowana.
Also ich glaube, ich habe das Problem, dass ich die Frage immer noch nicht, das ist vielleicht ein technisches Problem. Sie haben gefragt, wie könnte die Partnerschaft an der deutsch-polnischen Grenze zwischen den Regionen aussehen?
Tak jest.
In Bezug auf? Ah, okay. Naja. Ich habe das versucht eigentlich heute Morgen am Anfang in meinem ersten Statement deutlich zu machen. Das hängt immer alles von den Menschen ab, von den Leuten vor Ort. Und natürlich ist da die Oder und das ist eine schöne Idee und da gibt es schöne Konzepte, aber am Ende funktioniert das nur, wenn auf beiden Seiten Menschen da sind, die sich verantwortlich fühlen für ihre eigene Region und ein Interesse haben, mit den Leuten auf der anderen Seite zu kooperieren. Und ich glaube, das ist eigentlich das Entscheidende. Ich habe das jetzt eben, wenn ich das richtig verstanden habe, hier so gegen Ende der Diskussion, da wurde über Oder gesprochen und über die westpolnischen und die ostpolnischen Regionen und so weiter und so fort. Aber das ist sozusagen die Betrachtungsweise von oben runter, von Warschau oder woher auch immer. Ich glaube wirklich, also wenn man zum Beispiel die Oder als Wasserweg entwickeln will, das ist sicherlich ein Konzept, das sinnvoll ist. Das ist aber etwas, das natürlich sehr, sehr lange Zeit braucht. Und auch wenn dieser Wasserweg dort vorhanden ist, der macht nur dann Sinn, wenn auf beiden Seiten entsprechende Initiativen existieren, die das entsprechend nutzen können. Und da ist man wieder bei der örtlichen Wirtschaft, da ist man bei der Bevölkerung. Und übrigens hat das was natürlich ganz stark zu tun mit der Zivilgesellschaft. Und Zivilgesellschaft sind ja nicht nur irgendwelche Pressure Groups, sondern das sind all die verschiedenen Formen, in denen sich Bürger untereinander organisieren. Das kann auch ein Fußballverein sein. Das bedeutet einfach, ich übernehme Verantwortung für mein eigenes Leben und nehme Initiativen in die Hand. Und solche Initiativen, das kann ein Kirchenchor sein, das kann aber auch die Gründung eines Unternehmens sein. Und ich glaube, das ist das eigentlich Wichtige, wie kann ich so ein Gewebe flechten, in dem solche Dinge von alleine entstehen können. Und da spielt natürlich Bildung eine ganz große Rolle.
Ohne das geht's nicht. Und da spielt auch eine große Rolle das Thema Innovation, was auf beiden Seiten zum Beispiel, ich glaube, der deutsch-polnischen Grenze wichtig ist für die Region. Innovation kommt meiner Ansicht nach von Kreativität und Kreativität kommt von Vielfalt. Und das alleine ist natürlich nicht ausreichend, sondern die Bildung spielt in dem Zusammenhang eine ganz große Rolle. Und da kommt die Initiative her. Wo kommt Unternehmertum her? Unternehmertum ist jemand, der sich hinsetzt und sich entscheidet, ich fange an, ein Unternehmen zu machen. Und wie kann ich so etwas bewegen in diese Richtung, dass Leute solche Initiativen aufnehmen? Genauso wie der Kirchenchor oder der Fußballverein. Das kommt daher, dass jemand sagt, ich will mich mit anderen, oder hier das Forum in Czyżowa, liegt daran, dass da zwei Leute sind, die immer wieder treiben, dass diese Initiative aufgenommen wird. Und ich glaube, das ist der Kern der Entwicklung. Das muss man einfach sehen. Weil große Konzepte entwerfen aus Warschau oder aus Berlin heraus, das kann man immer jeden Tag tun. Nur am Ende, jemand muss das in der Praxis, im Alltag umsetzen. Und wenn da nicht jemand sitzt, der sagt, ich nehme jetzt die Initiative und die Verantwortung dafür und fange damit an, dann wird nichts passieren.
Dziękuję bardzo. Aplikując już ostateczne rozwiązania w ramach partnerstwa Odry, które jest tam proponowane przez landy wschodnio-niemieckie, jaką rolę Pani widzi w tych organizacji społecznych, na przykład czy inicjatyw oddolnych w momencie, w którym nastąpi rzeczywiste przemieszczanie się naszych pracowników w rejon właśnie Europy, tutaj Niemiec Wschodnich?
Dobrze, ja tak naprawdę zastanawiając się nad tym pierwotnym pytaniem, czyli partnerstwo dla Odry, rola współpracy regionów przy Odrze, chciałam skoncentrować się rzeczywiście na polityce rynku pracy w odniesieniu do procesu nabywania kwalifikacji. Bo to, co się dzieje na naszych oczach, to wdrażanie rozwiązań związanych z przemodelowaniem systemów edukacji po obu stronach Odry. Wzrasta rola, a właściwie już mocno zakorzeniona jest rola systemu edukacji pozaformalnej i nieformalnej po niemieckiej stronie. Natomiast my dopiero rozważamy pewne koncepcje dotyczące przemodelowania systemu edukacji, w tym, no właśnie, uwolnienia owej przestrzeni dla organizacji pozarządowych. To jest pierwszy wątek, ale zanim go troszkę tylko zgłębię, kilka liczb. 14% ogółu Sektora zatrudnionych w Holandii 14% miejsc pracy, to chciałam powiedzieć, jest generowanych przez sektor pozarządowy. Odpowiednio powyżej 10% to mniej więcej jest porównywalne do sektora rolnictwa, to tak, żebyście też Państwo mogli to porównać. Powyżej 10% ogółu miejsc zatrudnionych, 12, 11 i 10, odpowiednio Włochy, Francja, Niemcy. Polska tworzy miejsca pracy w sektorze pozarządowym na poziomie 0,6. W przełożeniu czy przeliczeniu na pełne etaty jest to 66 tysięcy miejsc pracy. Nie jesteśmy atrakcyjnym sektorem, myślę tutaj o sektorze pozarządowym dla aktywnej polityki rynku pracy na tu i teraz. Ale narzędzia Unii Europejskiej, poczynając od takich rozwiązań jak Europejska Strategia Zatrudnienia, no właśnie przemodelowuje systemy generujące miejsca pracy właśnie w sektorze pozarządowym. I tu widzę wielką szansę, odpowiadając na pytanie wprost. Mamy na Dolnym Śląsku doświadczenia, między innymi projekty partnerskie właśnie realizowane w ramach inicjatywy wspólnotowej Equal, o których administracja albo wie, albo nie wie, albo wie coś. My we Wrocławiu inaczej, byliśmy partnerem w 5 equalowych projektach. Żaden, co prawda, projekt bezpośrednio wprost nie nawiązywał współpracy, czy to z Dreznem i Saksonią jako naszym regionem partnerskim, czy miastem partnerskim, czy tym bardziej z Berlinem, o którym dzisiaj była tutaj mowa. Ale chcę pokazać Państwu pewien mechanizm. W ramach tych 5 equalowych projektów zrealizowaliśmy wspólnie zadania w zakresie właśnie aktywnej polityki rynku pracy. To były różne projekty, ja nie chcę wchodzić na poziom szczegółów, ale były to projekty na kwotę 45 milionów złotych. W tym czasie w budżecie miasta zapisana była podobna kwota, dokładnie 45 milionów złotych na to, co nazywamy potocznie współpracą miasta z organizacjami pozarządowymi. Mówię potocznie, bo tak naprawdę nie chodzi o przekazywanie pieniędzy, chodzi o zlecanie zadań publicznych. I być może tu w nawiązaniu do uwagi pana posła do Parlamentu Europejskiego, ja chciałam Państwu tym modelem trójkąta po prostu stworzyć pewien obraz współpracy między sektorami, ponieważ dotychczas w naszej świadomości generalnie ten sektor trzeci czy sektor pozarządowy, tak jak go nazywaliśmy, funkcjonował gdzieś obok, a nie funkcjonował w systemie. Bardzo się cieszę, że rzeczywiście na tym etapie rozwoju możemy rozmawiać o różnych modelach.
Tutaj pan poseł mówił o modelu amerykańskim i słusznie możemy mówić tutaj o nie tylko administracji publicznej, tylko sektorze publicznym. Ja na przykład mogłabym mówić o modelu brytyjskim, gdzie w ramach sektora publicznego zawarty jest sektor pozarządowy czy sektor obywatelski. Więc generalnie dyskusję na pewno czas zacząć, korzystając też z tematu krzyżowej, model niemiecki, gdzie w tym przysłowiowym trójkącie, bo możemy ten model współpracy wyobrazić sobie również inaczej. Mówi się wręcz o sektorze, uwaga, politycznym i niepolitycznym.